Trzeci Kongres Polskiej Edukacji stał się podsumowaniem debaty społecznej o tym, jaka powinna być edukacja w Polsce. Podczas drugiego dnia spotkań w Katowicach dyskutowano między innymi o tym, co zmienić w systemie egzaminów, o technologiach w edukacji, sytuacji młodych nauczycieli i jakości nauczania języków obcych. Gościem specjalnym drugiego dnia kongresu był światowej sławy psycholog profesor Philip Zimbardo.
The history of Poland has been a history of military revolutionary warriors.
Historia Polski to, to historia wojowników, bojowników za wolność. Pomysł polega na tym, aby każdy stał się bohaterem.
People who are everyday heroes, ordinary people. The idea is anyone can be a hero.
To jest najważniejsze, więc ta wyobraźnia bohaterska jest tutaj kluczowa, ponieważ to zaczyna się tak naprawdę wszystko w naszych umysłach, więc musimy zadać sobie pytanie o to, co mogę zrobić, aby uczynić świat lepszym, co mogę zrobić, aby innym lepiej się żyło.
The important thing is the heroic imagination. Heroism starts in your mind. It focuses on what can I do every day to make the world better? What can I do to make other people feel special? With by being compassionate, by a, a gesture of kindness, uh, by lear- learning somebody's name, by making eye contact, by giving people a compliment.
Na przykład zapamiętać czyjeś imię, nawiązać kontakt wzrokowy, powiedzieć komplement.
And you, you do it every day. We call it the social habit of heroism.
To taki codzienny nawyk aktu bohaterstwa.
System egzaminów zewnętrznych zawsze budzi wiele emocji i to nie tylko w Polsce, ale w każdym kraju, w którym system egzaminów zewnętrznych funkcjonuje. I podczas tego kongresu było to bardzo dobrze widać. Zgłaszane były różne postulaty dotyczące tego systemu, jego zmian, czy w ogóle jest sens, żeby istniał. Taki jeden wniosek, który dla mnie jest istotny, to to, że często wychodzi na to, że patrzy się na system jako coś, co jest dodatkiem do procesu kształcenia. Znaczy nie patrzy się na niego jako integralny element procesu kształcenia, jako coś, co ten proces w pewnym sensie standaryzuje na wejściu i na wyjściu, tylko jako coś, co jest takim dodatkiem do tego, co się dzieje w klasie. A to yy, niedobrze, bo tak naprawdę powinni sobie z tego i nauczyciele, i wszyscy zdawać sprawę, że jedno służy drugiemu, że kształcenie i ocenianie są po prostu powiązane.
Rozmawialiśmy dzisiaj na debacie o I C T w szkole i bardzo pozytywnym sygnałem jest to, że wypracowaliśmy kilka twardych postulatów, które są tak naprawdę rozliczalne. Jednym z tych postulatów, bardzo istotnym dla mnie, z perspektywy aktywnego nauczyciela informatyki i zajęć komputerowych, jest zapewnienie w każdej szkole obsługi serwisu technicznego w zakresie pomocy i administrowania sprzętem I T. Nauczyciel powinien mieć czas na uczenie, a nie na podpinanie kabli, używanie sprężonego powietrza czy aktualizowanie antywirusów.
Publiczności chciałam przede wszystkim powiedzieć o tym, w jaki sposób na bieżąco podczas zajęć lekcyjnych weryfikować myślenie, a nie tylko szczegółową wiedzę. Pokazać też, w jaki sposób można wykorzystać technologię, aby wizualizować przedstawiane treści i kształtować pewnego rodzaju świadomość zawodową. A także wspomniałam o koncepcji tak zwanego współczesnego patriotyzmu, czyli od uczniowskiej świadomości, w jakich dziedzinach gospodarki, nauki i kultury Polska naprawdę ma konstruktywny potencjał.
Trzeci Kongres Polskiej Edukacji, dwa dni debaty za nami, bardzo wiele paneli, bardzo zróżnicowana tematyka. Wszystkie tematy zostały wybrane przez tych, którzy chcieli rozmawiać. To nie jest tak, że ministerstwo narzuciło swoje tematy, tylko rozmawialiśmy o tym, o czym chcą rozmawiać ci, którzy edukacją się zajmują. Czasem skrajnie przeciwstawne pomysły, ale to, co jest najważniejsze, to to, że w centrum uwagi trzeciego Kongresu Polskiej Edukacji jest uczeń. To jest najważniejsze, że nie myślimy o tym, co zrobić, żeby uczeń grzecznie słuchał, tylko zastanawiamy się, co zrobić, żeby jak najefektywniej współpracować z uczniem, co zrobić, żeby rozwijać ciekawość świata i co zrobić, w jakie kompetencje ucznia wyposażać po to, żeby wchodził w dorosłość i potrafił się w tej dorosłości znaleźć. Zebraliśmy wielką garść pomysłów, bo pierwsza garść pomysłów już czekała na nas na kongresie, bo przypominam, ten kongres był poprzedzony ponad dwumiesięczną debatą. Do tego dokładamy pomysły, które wyniknęły w czasie tych gorących, emocjonujących sporów. I teraz minister edukacji musi usiąść, zastanowić się, co z tym dalej zrobić, ponieważ oczywiście część tych postulatów wymaga zmian ustawowych, część wymaga zmian w rozporządzeniach, ale część to są takie sprawy, o którymi po prostu trzeba, o które trzeba zainteresować środowisko nauczycielskie. Czyli trzeba zainteresować wszystkich tych, którzy na kongres nie dotarli.